Głosujemy teraz przekazanie wniosku mieszkańców Staźwin w sprawie stówki szkolnej do Komisji Skarg. Pani Danusi nie ma. Pani Marta.
Za.
Pan Józef.
Za.
Pan Tomasz.
Tak, za.
Pani Ela.
Za.
Pan Tomasz. Ja również za. Pana Idka nie ma. Pani Anna.
Za.
Pani Iza.
Za.
Pani Basia.
Tak, za.
Pan Stanisław.
Za.
Pani Marta.
Za.
I Pani Edyta.
Za.
Dziękuję bardzo. Informuję, iż pismo zostało jednogłośnie przesłane do komisji.
Będzie praca
I ostatnie. Pani Justynko, jeszcze jedno lista.
Prawie.
Pani Marzeny Dziedzickiej też jest oddzielnie, bo to jest oddzielne pismo.
A to jest do petycji, tak?
Też odnośnie stówki.
No chyba to się odnosi do wcześniejszego pisma.
Tak, Tak, ale no trzeba skierować, słuchajcie, jeśli może być komisja chciała panią przesłuchać, nie wiemy. Może wezwać. No tak, ale słuchajcie. Nie takie prawo. Nie, nie. No. No, dziękuję. Głosujemy nad przekazaniem pisma pani Marzeny Dziedzickiej do Komisji Petycji. Pani Danusi nie ma. Pani Marta.
Za.
Pan Józef.
Za.
Pan Tomasz.
Za.
Za.
Pani Ewa za. Pan Tomasz. Ja również za. Pana Idka nie ma. Pani Ania.
Za.
Pani Iza.
Za.
Pani Basia.
Za.
Pan Stanisław.
Za.
Pani Marta.
Za.
I Pani Edyta.
Za.
Informuję, że pismo zostało przesłane jednogłośnie.
Z mojej strony tyle pism wpłynęło. Teraz czy Państwo...
Ja chciałabym zabrać głos.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Ja chciałabym zabrać głos w sprawie odpowiedzi na moje zapytanie. Dostałam od pani dyrektor, znaczy zwróciłam się do pani dyrektorek z pismami i tutaj przeczytam to pismo. Zwracam się z zapytaniem do pani dyrektor, czy w okresie dwóch ostatnich lat była możliwość ubiegania się o dofinansowanie do stołówki szkolnej na wyposażenie, remont lub modernizację. Jeśli tak, to kiedy istniała taka możliwość i czy został złożony taki wniosek? I jaka była wysokość ewentualnego dofinansowania? Czy szkoła w Staświnach, Rydzewie, w Miłkach posiadała zabezpieczone środki na wkład własny w przypadku otrzymania dofinansowania? I dostałam odpowiedź od pani dyrektor ze szkoły podstawowej w Staświnach. W odpowiedzi na pismo z dnia 24 września 2019 roku udzielam informacji na pytanie. Tak, w ciągu 2 lat była możliwość ubiegania się o dofinansowanie doposażenia stołówki szkolnej. Tak, możliwość istniała w lutym 2019 roku w ramach programu MEN Posiłek w szkole i w domu. Wniosek został przygotowany wraz z wykazem wyposażenia do stołówki, ale w związku z decyzją organu prowadzącego związaną z planowanymi przejęciami stołówki przez podmiot zewnętrzny, realizacja wniosku została wstrzymana. Szkoła posiadała zabezpieczone środki na wkład własny w przypadku otrzymania dofinansowania. To jest jedna odpowiedź. Teraz odpowiedź od pani dyrektor ze szkoły z Rydzewa. W odpowiedzi na pismo z dnia 24 września 2019 roku udzielam informacji na pani zapytanie. Tak, w ciągu 2 lat była możliwość ubiegania się o dofinansowanie doposażenia stołówki szkolnej. Tak, możliwość istniała w lutym 2019 roku w ramach programu MEN Posiłek w szkole i w domu. I trzecie, wniosek został przygotowany wraz z wykazem wyposażenia dla stołówki, ale w związku z decyzją organu prowadzącego związaną z planowanymi zmianami, przepraszam, z planowanym przejęciem stołówki przez podmiot zewnętrzny, realizacja wniosku została wstrzymana. Szkoła posiada zabezpieczone środki na wkład własny w przypadku otrzymania dofinansowania. I odpowiedź od pani dyrektor placówki oświatowej, Zespołu Placówek Oświatowych w Miłkach.
W odpowiedzi na Pani pismo z dnia 24 września 2019 roku informuję, iż w okresie dwóch ostatnich lat była możliwość ubiegania się o dofinansowanie do stołówki szkolnej. Szkoła w marcu 2019 roku rozpoczęła starania o złożenie wniosku o udzielenie wsparcia finansowego na realizację zadania w ramach modułu 3 wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu. Treść wyżej wymienionego wniosku była na bieżąco konsultowana i z pracownikiem organu prowadzącego szkołę. Szkoła opracowała również kalkulację maksymalnych kosztów realizacji zadania, które zostały określone oraz zaakceptowane wstępnie przez organ prowadzący w następujący sposób. Koszty całkowite 8511 zł 15 groszy. Wnioskowana kwota wsparcia finansowego 6808 zł 92 grosze. Wkład finansowy własny 1702 zł 23 grosze. Pomimo podjętych przez szkołę zaawansowanych starań organ prowadzący wyżej wymieniony wniosek do wojewody nie złożył. Także ja tutaj uważam, że co do mojego zapytania i co do odpowiedzi na zapytanie, ja będę prosić i te pisma, może pan radca prawny mi pomoże wniosek napisać do może komisji. I jeszcze mam jedną właśnie też prośbę później do pana radcy prawnego, żeby mi też pomógł, bo chcę złożyć wniosek w sprawie zlecenia przeprowadzenia kontroli problemowej dotyczącej sytuacji finansowej w jednostkach organizacyjnych. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja bym chciała się odnieść bezpośrednio do wypowiedzi pani Marty. Ja tutaj nie widzę żadnych rozbieżności, które pani tutaj przedstawiła, bo w mojej odpowiedzi na pani zapytanie wniosek był jasny. To znaczy tutaj akurat może sprostowanie pani dyrektorki napisały, że być może w lutym zostało uruchomienie programu rządowego, natomiast wnioski można było ubiegać się od początku kwietnia do, tak jak wskazałam, do 30 kwietnia. Nie ukrywam, że pewnie prace na terenie szkół były zaawansowane, tak jak w przypadku różnych wniosków i różnych propozycji. Natomiast ostateczna decyzja nie została podjęta ze względu na to, że też była prośba bodajże w Rydzewie w tym roku 19 ubiegaliśmy się o dofinansowanie na zakup pomocy dydaktycznych. W kwestii natomiast zaplanowanych środków.
Wiem, że Panie, tak jak wspomniałam zresztą w piśmie swoim, odpowiedzi na Pani interpelację, wskazany był paragraf i Panie dyrektorki wskazały tę kwotę, która była jako zabezpieczenie, jako materiału. Natomiast nie było mowy jeszcze w zabezpieczeniu środków w miesiącu, powiedzmy, październiku, listopadzie czy nawet grudniu, ponieważ, tak jak powiedziałam, program został uruchomiony dopiero w lutym. Więc no nie można było w uchwale budżetowej, którą podejmujecie Państwo w grudniu bodajże, zaplanować już środki i zabezpieczenie na ten cel. Zawsze analizujemy wnioski, które możemy składać o dofinansowanie i też tutaj w uzupełnienie wskazałam w odpowiedzi na Pani pismo, że w roku 2015 ubiegaliśmy się o takie wyposażenie stołówki, czyli jednokrotne było, natomiast podkreślam wciąż jeszcze raz, że był to pierwszy rok funkcjonowania uruchomienia tego programu. Miałam dokładne rozeznanie, jakie jest zainteresowanie tym konkursem, bo to jest forma konkursowa, to nie jest tak, że każdy wniosek zostaje przyjęty. Na terenie Giżycka na przykład zostało chyba złożonych 8 ofert. Uzyskała dofinansowanie tylko jedna stołówka, która była w trakcie rozbudowy, ponieważ w piśmie również, które otrzymaliśmy zarówno od kuratora oświaty, były wskazane kryteria decydujące o wyborze wniosku do dofinansowania. Jasno było wskazane, że w pierwszej kolejności jakby będą dofinansowane stołówki, które na przykład nie mają miejsca na jadłodajni i trzeba ją, powiedzmy, pomieszczenie przygotować i wyposażyć. Tak jak powiedziałam również, 4 lata program trwa i w każdej chwili, kiedy będzie, uznamy, że taka potrzeba jest i są środki na zabezpieczenie wkładu własnego, podejmę taką decyzję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan Stanisław.
Tak. Ja się chcę odnieść do kilku rzeczy. Pierwsza rzecz to w ramach prezentacji działalności międzysesyjnej wywołała pani wójt sprawę aglomeracji i naszego udziału finansowego. Ja tytułem wprowadzenia, bo wielu radnych jest nowych i w ogóle nie zna zasad funkcjonowania aglomeracji i co się z tym wiąże. Bardzo krótko to powiem. Około roku 2004 lub 2005, kiedy sprawą regulacji gospodarki wodno-ściekowej na terenie tutaj naszego powiatu i nie tylko obszaru Wielkich Jezior Mazurskich zajmowała się Fundacja Wielkich Jezior Mazurskich, której przewodniczył pan prezes Suski. Opracowane były zasady Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych i tam w tym programie gmina Miłki znalazła się w tak zwanej aglomeracji giżyckiej. Było to spowodowane tym, że jakby aspektami środowisko-przyrodniczymi, czyli bezpośredniej styczności z Wielkimi Jeziorami Mazurskimi, ale jednocześnie, że na terenie samorządów leżących w pobliżu Była oczyszczalnia ścieków, która swoimi parametrami technicznymi i możliwościami mogła służyć jako jedyna wspólna oczyszczalnia ścieków dla tych samorządów. Były to wskazania jakby proekologiczne oraz aspekt ekonomiczny wyliczany wtedy wskazywał wyraźnie, że rozwiązanie wspólnej oczyszczalni ścieków jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem ekonomicznym, dlatego też gmina Miłki została jakby wpisana w Krajowym Programie Oczyszczania Ścieków do aglomeracji giżyckiej, w której w skład wchodzi gmina Giżycko, miasto Giżycko, gmina Kroklanki, gmina Miłki. Aglomeracja Giżycko jako spółka celowa utworzona dla realizacji zadań, czyli uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w gminie Miłki, w porozumieniu z nami wytypowane zgodnie z wszystkimi możliwościami zarówno technicznymi, jak i finansowymi było jedno duże zadanie, czyli budowa sieci kanalizacyjnej i wodnej w miejscowości Marcinowa Wola oraz sieci kanalizacyjnej w miejscowości Kleszczewo wraz z kolektorem przerzutowym do oczyszczalni ścieków w Bystrym. W tej chwili, no bo zostałem jakby zaskoczony, inwestycja na terenie naszej gminy była to inwestycja rzędu w pierwszej wersji około 7 milionów. Po przetargach wyszło to taniej. Nie jestem w stanie powiedzieć teraz sum, no bo przecież nie będę przez laty utrzymywał wszystkiego w głowie. Natomiast była to inwestycja wielomilionowa na zasadzie takiej, że każdy z członków, a więc udziałowców spółki, wnosił swój wkład własny, udziały oraz współfinansował to zadanie, aby nie finansować to jednorazowym wkładem finansowym w trakcie wykonywania inwestycji. Współudziałowcy, a więc te wszystkie samorządy wchodzące w skład spółki Aglomeracja, powzięły decyzję o finansowaniu wkładu własnego z pożyczki Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska lub Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. To jest oczywiście nieistotne, jaki podmiot, ważne, że zabezpieczało to wkład własny wszystkich udziałowców, którzy skorzystali z tego i ten wkład własny zgodnie z porozumieniem i ze statutem spółki po wykonaniu zadania jest jakby solidarnie spłacany w zależności od udziału, własnego udziału tych inwestycji w poszczególnych gmin. Dlatego też naturalną rzeczą jest to, że gmina Miłki nie wydatkowała tych środków jednorazowo w trakcie realizacji przedsięwzięcia, tak jak i wszystkie inne Gminy wchodzące w skład aglomeracji, a w trakcie trwania, w trakcie okresie trwałości projektu te środki sukcesywnie w ratach są spłacane. I to jest dlatego, dlaczego gmina Miłki płaci za swoją inwestycję wielomilionową, która pozwoliła na skanalizowanie terenów wzdłuż wielkich jezior będących połączone z Wielkimi Jeziorami Mazurskimi. To jest odnośnie tej sprawy. Natomiast chciałbym poruszyć sprawę, o której sygnalizowałem, czyli sprawa odpowiedzi na interpelację. Tak jak mówiłem, wymaga się od nas, aby pytania były rzeczowe, dotyczące ważnych spraw, istotnych dla gminy Miłki. My te interpelacje, te pytania zadajemy nie tylko w swoim imieniu. My je zadajemy w imieniu mieszkańców, których reprezentujemy. Dlatego też oczekiwalibyśmy, aby one były przyczynkiem do tego, do merytorycznej, rzetelnej dyskusji, aby wnosiły pełen wkład w naszą wiedzę, której no, nie będąc, nie piastując tutaj stanowisk, nie posiadamy. Dlatego chciałbym się odnieść do odpowiedzi, które uzyskałem na moje ostatnie interpelacje. I tak w bardzo krótki sposób. Interpelacja dotycząca diet sołtysów. Zapytanie było, czy były zaległości, ile dni zwłoki. Odpowiedź została udzielona, że zgodnie z uchwałą, <clears throat> która reguluje, że do 30 każdego miesiąca w kasie urzędu mogą zgłaszać się, powinni zgłaszać się sołtysi po wypłatę. Tak, tylko że to jest odpowiedź w ogóle oderwana od rzeczywistości, ponieważ przed tym wspomnianym lutym 2019 roku większość sołtysów te diety otrzymywała na konto. Rzadko kto korzystał z jakiejkolwiek formy wypłaty gotówkowej i w mojej ocenie to należało zawrzeć tą informację, ile dni zostały te wpłaty spóźnione, jeżeli chodzi o wypłaty na konto. Znalazło się tam również sformułowanie, że żaden z sołtysów nie zgłosił się do tego dnia w kasie. W jakiej kasie on się miał zgłosić, skoro od roku kasa nie istniała w urzędzie? Przecież likwidacja kasy... Tak, taka jest odpowiedź. Nie zgłosił się w kasie, czyli to tak samo jakby pisać listy na Bertyczów, bo, szanowni państwo, jeżeli ktoś mi odpowiada w ten sposób, to jest no, urągające jakiejkolwiek przyzwoitości. I teraz kolejna sprawa. Przechodzę do następnej, bo to już tylko zostawiam ocenie państwa. Konkluzja i wnioski zawrę jeszcze na koniec. Kolejna odpowiedź. Odnośnie Daty i ilości dni zwłoki w wypłacie diet radnych. No i oczywiście jest powołanie się na uchwałę, która nie określa terminu wypłaty. Czyli przyjmując ten tok rozumowania organu, należałoby rozumieć, że jeżeli ta dieta, zaznaczam, comiesięczna z tytułu utraty zarobków, bo taka jest jej intencja, zostanie przekazana na koniec kadencji, to również nie będzie żadnego dnia zwłoki. A może za 10 lat również nie będzie dnia zwłoki. I teraz pochyliłem się nad tym tematem. Ustawodawca rzeczywiście nie określił, ani w naszych uchwałach nie ma, natomiast jest jakby sformułowanie bardzo istotne. Miesięczna. Świadczenie miesięczne powinno być wypłacane co miesiąc. Jeżeli jest to świadczenie kwartalne, co kwartał, jeżeli roczne, to co rok. Więc jeżeli nie ma norm prawnych, to może należy przyjąć normy zwyczajowe. Bo z tego co pamiętam, to co do zasady było tak, że te wypłaty były wypłacane w każdym kolejnym miesiącu po miesiącu minionym. I jeżeli chciałem się utwierdzić w tym swoim przekonaniu, to również skonsultowałem się z gminami sąsiednimi. I takie przywoływane bardzo często wydminy, które są tutaj stawiane za wzór, również wypłacają dietę co miesiąc. A więc odpisywanie mi, że jeżeli wypłaciło się dietę w lutym, za miesiąc luty w październiku nie spowodowało ani jednego dnia zwłoki, no według mnie jest nonsensem. Nie traktowaniem poważnie tego narzędzia, jakim jest interpelacja. Do kolejnych się tylko odniosę. Jeżeli teraz chodzi o, no, jeżeli chodzi o spłatę ZUS-u i zaległości czy wynagrodzeń zostały wskazane, no, należałoby się zastanowić nad przyczyną, dlaczego w tak sposób naganny, nierzetelny została prowadzona gospodarka finansowa, że nie można było wypłacić należności pracownikom lub też nie w terminie zostały regulowane ZUS-y. Ale to jest temat na odrębną analizę gospodarki finansowej i prowadzonej polityki. Natomiast ja chciałbym jeszcze wrócić do odpowiedzi wcześniejszej na interpelację, no nie już pana Tomasza Dorbacha, który złożył interpelację odnośnie wysokości zadłużenia i na ostatni dzień października wynikającego z niezapłaconych faktur, porozumień, not odsetkowych i wszystkich innych jakichś dokumentów. Otrzymał odpowiedź, która zawierała płatności, zaległe płatności na kwotę około 50 tysięcy złotych. Pani Justynko, mógłbym prosić?
Proszę rozdać radnym ten dokument. Jest to dokument, o który zwróciłem się do spółki właśnie Aglomeracja jako radny i otrzymałem odpowiedź, która nie została ujęta w oficjalnej odpowiedzi organu. W tej odpowiedzi na interpelację pana Dorbacha zabrakło zobowiązań na kwotę około 300 tysięcy złotych wobec aglomeracji. Ja chciałbym się zapytać, tylko mogą Państwo mieć teraz chwilę czasu, bo jeszcze mam kilka przemyśleń, żeby odpowiedzieć, dlaczego została pominięta ta należność w zobowiązaniach wynikających z niezapłaconych faktur. To nie jest kwota 20 tysięcy, to jest kwota około 300 tysięcy złotych, którą ukryliście Państwo przed nami, nie podając prawdziwej informacji w odpowiedzi na interpelację. I teraz, Szanowni Państwo, nie dysponuję w tej chwili dokumentami potwierdzającymi inne zobowiązania, które nie zostały ujęte, ale na to też przyjdzie czas. Dlatego też chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli otrzymujemy takie odpowiedzi na interpelacje, one świadczą o tym, że wykazuje organ wykonawczy. Pani wójt, bo to są do Pani kierowane zapytania i Pani powinna kierować, sprawdzać również odpowiedzi, a odpowiedzi powinni udzielać pracownicy kompetentni. Więc jeżeli otrzymujemy takie odpowiedzi, które nie są rzetelne, które są próbą zafałszowania rzeczywistości, które nie podają prawdy, to jedynym odczuciem, jakie jest, to jest brak szacunku wobec nas, radnych, to jest brak szacunku wobec mieszkańców, bo jeżeli mamy dyskutować i decydować o losach gminy, to żądamy rzetelnych i pełnych, prawdziwych informacji. I jeszcze jedna sprawa, to, że w ten sposób tyle ja odpowiedzi na te, które wcześniej mówiłem o dietach sołtysów, radnych, traktuję jako próbę kpin i drwiny z nas. Szanowni Państwo, jeżeli brak Państwu kompetencji, to proszę poszukać źródła albo jakiejś pomocy przy udzielaniu odpowiedzi. Jeżeli intencją jest kpina, to proszę występować w kabarecie, a nie w samorządzie. Bo ten sposób odpowiadania uderza, urąga i obraża naszą inteligencję. No chyba że pojęcie słowa inteligencja jest tak samo Państwu nieznane jak słowa przekazanie, co wykazaliście Państwo w odpowiedzi na interpelację. Ja żądam w tej chwili...
Ja proponuję, żeby pan prosił o Liczył się ze słowami.
Liczę się ze słowami. Żądam w tej chwili, aby każda odpowiedź na interpelację naszą była zgodna z prawdą, bo to, co Państwu przekazałem przed chwilą, jest dowodem na to, że zawarliście Państwo w odpowiedzi nieprawdę, ukrywając przed nami kwotę zadłużenia wobec aglomeracji około 300 tysięcy złotych na dzień złożenia i udzielenia odpowiedzi. Dziękuję bardzo.
Ja może odpowiem, panie przewodniczący, poproszę o głos, bo jakby tutaj został wywołany temat aglomeracji, o której ja tutaj państwu już od jakiegoś czasu przekazywałam informacje.
Proszę. Proszę, panie wójt.
Nie będę dyskutować z tym, co powiedział pan Wąsiakowski, bo ja nie uczestniczyłam w tworzeniu aglomeracji. Natomiast bazuję na wypowiedziach pana prezesa aglomeracji, z którym podjęliśmy rozmowę i była zupełnie inna informacja, niżeli przekazał tutaj pan Wąsiakowski. Aglomeracja powstała na wniosek jakby wójtów i burmistrzów, którzy postanowili jakby skorzystać, podejrzewam, że ze środków unijnych i to był dobry cel, i wybudować, tak jak pan tu zgodnie powiedział, instalację wodno-kanalizacyjną. Tylko ja pojechałam do aglomeracji w celu uzyskania informacji, gdzie znajduje się analiza finansowa i koszty. I jakie będą później koszty związane z wybudowaniem takiej sieci. Bo Państwo pewnie wiedzieliście, że po zakończeniu inwestycji proponowana stawka podniesienia dla mieszkańców ceny wody miała wzrosnąć o powyżej 5 zł. I to było już zaakceptowane przez urząd, który sprawował pan Wąsiakowski przede mną. Państwo pamiętacie całą procedurę w 2014 roku, kiedy robiliśmy sesję nadzwyczajną, żeby jakby odejść od tej podwyżki cen, bo te inwestycje zawsze będą wchodziły w cenę wody i chyba pan z tym nie dyskutuje. Cenę wody i ścieków.
No oczywiście.
Teraz tak. Nigdzie nie znalazłam analizy finansowej kosztów, które będzie później generowała ta wybudowana sieć. Moje pytanie do prezesa aglomeracji uzyskałam odpowiedź, że to leżało w gestii wójtów i burmistrzów dokonanie takiej analizy. To ja bym chciała teraz usłyszeć, jak były wyliczone koszty utrzymania teraz tej inwestycji, gdzie, przypominam, zrezygnowano z modernizacji naszej oczyszczalni ścieków w Miłkach i zamknięcie jej, bo celem aglomeracji jest utrzymanie jednej tylko oczyszczalni ścieków. W związku z tym my mamy obowiązek prowadzić wszystkie ścieki z odległości nawet powyżej 20 km do gminy, do miasta Giżycko. Myślę, że chyba koszty dla Państwa nie muszę tłumaczyć, jakie to są. Więc gdzie była ta analiza finansowa, bo to teraz ma skutek taki, że my będziemy ponosili coraz większe koszty. I w związku z opłatą dla aglomeracji ponosimy czynsz dzierżawny w ciągu roku około 300 tysięcy złotych, jako gmina. Bo pomimo tego, że mamy sieć, aglomeracja nam ją wybudowała, ale póki co, póki nie zakończy się trwałość projektu, my nie jesteśmy właścicielami tej sieci. To teraz Bystry dyktuje nam też ceny Za ścieki, które są odprowadzane z naszej gminy. To nie my ustalamy ceny, tylko ustala to oczyszczalnia w Bystrym. Dochodzą tego ogromne koszty wybudowanych wszystkich przepompowni ścieków. To oczywiście jest wzrost ciągle kosztów energii elektrycznej, który także podraża jakby te nasze ścieki. I co jeszcze jest najważniejsze? To nie jest tak, proszę Państwa, że koszty ścieków to jest to, co trafia do oczyszczalni w Bystrym i my mamy za to zapłacić. Bo do tej ceny, czyli do tej wartości ceny ścieków, które odbieramy od mieszkańców, trzeba doliczyć to, co dochodzi na przykład w postaci wód opadowych, w postaci, dlatego że mamy nieszczelne, stare instalacje i tak naprawdę na mecie to koszt, wartość robi się podwójna. Kto za to ma zapłacić? No oczywiście my, mieszkańcy, gmina musi dołożyć do tej wartości. Ja nie będę dyskutować, czy był taki projekt, czy taki, tylko bardzo mi zależy na takiej analizie, panie Wąsiakowski, finansowej, jak to później te inwestycje miały się przełożyć, bo ja dla mieszkańców niestety teraz ja sprawuję urząd i jadę do mieszkańców na spotkanie i pierwszy zarzut, który otrzymuję, dlaczego są tak drogie woda i ścieki. I żadne tłumaczenie, że takie inwestycje, że doprowadzono kanalizację do miejscowości, gdzie podłączone jest jedno gospodarstwo, tak naprawdę, bo załóżmy Kleszczewa Osada na końcu to jest jedno gospodarstwo, więc proszę przeliczyć koszty, a jeszcze to gospodarstwo jest zamieszkiwane przez powiedzmy tylko okres sezonowy, jakie będą koszty, które rozłożą się na poszczególnych mieszkańców. Nie wiem, ja nie będę analizować, jak to trwało i tak dalej, ja tylko jestem zobligowana do tego, żeby zastanowić się, czy nie lepiej było utrzymać naszą oczyszczalnię, nie przystępować.